W ostatnim czasie w mediach jest głośno o Łukaszu Szumowskim, czterdzieści osiem litrów, i to nie tylko za sprawą kontrowersyjnego kupienia maseczek ochronnych. Na jaw wyszło właśnie, że żona ministra zdrowia, Anna Szumowska, czterdzieści osiem litrów, jest dobrze prosperująca bizneswoman, która posiada inwestycyjne udziały o wartości kilku milionów złotych. Łukasz Szumowski jest jedną z czołowych osób w polskim rządzie, które walczą z pandemią koronawirusa. W krótkim czasie zyskał dużą popularność, co przełożyło się na zainteresowanie mediów jego prywatnym życiem. Ostatnio uwagę wszystkich przyciągnęły pojawiające się informacje na temat żony Łukasza Szumowskiego. Przypomnijmy, że Anna Szumowska jest lekarzem specjalizującym się w anestezjologii. Żona ministra zdrowia pracuje w prywatnej przychodni, która nie korzysta z dofinansowania państwa. Przynajmniej tak przekonuje Szumowski. Dodatkowo, Anna ma również kontrakt w Centrum Zdrowia Dziecka. Opinię publiczną zaczęły również interesować zarobki żony ministra zdrowia, dlatego Szumowski postanowił oficjalnie wypowiedzieć się na ten temat. Przeszła z etatu, gdzie zarabiała cztery tysiące, na kontrakt, gdzie zarabia teraz około sześć tysięcy, zdradził pod koniec zeszłego roku w wywiadzie dla R M F F M. Jednak teraz fakt dokonał zaskakującego odkrycia. Okazuje się, że Anna Szumowska oprócz bycia lekarzem jest dobrze prosperującą inwestorką, gdyż jest jednym ze współwłaścicieli OncoArendi, czyli biotechnologicznej firmy. Czytaj więcej na następnej stronie.